Jak każdy specyfik istnieje takie pojęcie przesycenia. I tu powinniśmy troszeczkę słuchać tego, co nam nasze ciało mówi. Jeżeli przyjmujecie, załóżmy, taki preparat przez okres 6, 12 czy tam 15 tygodni, to w którymś momencie należy zrobić sobie tygodniową czy nawet 3-tygodniową przerwę, żeby organizm zbalansował się znowuż, nauczył się funkcjonować bez wpływu tej energetyki specyficznej dla czarnego dębu i po przerwie trzytygodniowej wznowić to stosowanie na kolejne 6, 12 czy 15 tygodni. Z tym, że nie ma reguł. Jeżeli ktoś ma poważne problemy nowotworowe, śmiało może zażywać to przez okres nawet roku bez przerw. Ważne jest, żeby kontrolować oddziaływanie tego, czy w formie własnych odczuć, czy nie ma tego przesycenia, czy można wspomagać się takimi urządzeniami do badań, jak wspomniałem, rezonansu kwantowego. Jeżeli widzimy po prostu efekty niepożądane czy coś, to należy przerwać, zrobić przerwę i wszystko. Ale tak jak mówię, jest to preparat, który wyjątkowo pozytywnie działa i minimalnie jakieś tam rzadkie coś, że coś negatywnego. Przy czym to negatywne oddziaływanie nie zostało jeszcze faktycznie zarejestrowane.
Super. No to jestem przekonany, że jak na pierwszą część był to wystarczający pakiet informacji. Czy może chciałbyś od siebie coś dodać jeszcze?
Tak, prosiłbym wszystkich oglądających o zadawanie pytań. Jest to nowa rzecz, znaczy ona nie jest nowa, znana była już stulecia temu, ale w dzisiejszych czasach stosujemy ją w nowy sposób i warto